Dzień dobry. W Saabie żółciutkim mam już wymienione uszczelniacze zaworowe, to już widzieliście ostatnim razem. Od tamtej pory też zagrzałem silnik, zrobiłem płukankę. Trochę żużlu wyleciało z miski olejowej po tym płukaniu silnika, no ale mam nadzieję, że teraz będzie trochę czyściej. Potem został zregenerowany aparat zapłonowy i gaźnik. Gaźnik jeszcze nie jest założony. Teraz jeszcze raz dla pewności chcę wyregulować zawory, żebyśmy mieli to już ogarnięte, żeby tam już wszystko było tak jak trzeba. Po wyregulowaniu zaworów założę gaźnik, aparat zapłonowy, no i spróbuję odpalić silnik. Zobaczymy, może będzie to trochę lepiej chodziło. Żeby wyregulować zawory, najprościej jest to zrobić w ten sposób, że odpinamy kopułkę aparatu zapłonowego. Właśnie. Regulujemy ten cylinder, na który wskazuje palec aparatu zapłonowego. Czyli jak tutaj wskazuje teraz palec aparatu na ten kabel, idziemy za nim, pierwszy cylinder i na nim będziemy regulowali. No i właśnie okazuje się, że jak wkładałem aparat zapłonowy, ustawiłem go na pierwszy tłok, czyli na ten, ale teraz luzy są na czwartym tłoku, <clears throat> czyli po prostu przekręcony miałem wał o 360 stopni, więc muszę jeszcze raz wyjąć aparat zapłonowy i włożyć go dokładnie w tym samym miejscu, <clears throat> tylko po obróceniu wałem. Bo teraz wskazuje na pierwszy cylinder, a zapłon tak naprawdę jest teraz na czwartym cylindrze. Ja nie odpalałem teraz tego silnika po wkładaniu aparatu zapłonowego po regeneracji, stąd jest ten błąd. Więc na to też warto zwrócić uwagę. Jeśli przyjeżdża do nas samochód i gasimy silnik i po prostu możemy regulować zawory, to tak, jest to dobra metoda, natomiast nie zawsze jest to sukcesem, jeśli coś przy nim grzebaliśmy. Ustawiłem górny martwy punkt znowu pierwszego i czwartego cylindra, ale tym razem wiem, że tutaj powinienem mieć luzy na pierwszym cylindrze, więc mogę włożyć aparat zapłonowy znowu we właściwe miejsce. No i dlatego dalej ta metoda ustawiania zaworów w tym cylindrze, na który wskazuje palec aparatu zapłonowego, będzie skuteczna.
Teraz tak, tutaj mieliśmy pierwszy cylinder. Przekręcimy teraz aparat zapłonowy, żeby wskazywał na następny kabel. Ten kabel idzie tutaj do trzeciego cylindra, więc będziemy ustawiali trzeci. Zgodnie z tutaj z kolejnością zapłonu odlaną na kolektorze dolotowym, czyli firing order <clears throat> 1, 3, 4, 2. Zawory wyregulowałem, bardzo szybko poszło, wystarczyło je ciut podokręcać. Ustawiłem sobie z powrotem aparat zapłonowy na pierwszy cylinder, żebym mógł teraz łatwo uruchomić silnik, jak będę już zaczynał. Muszę teraz założyć pokrywy zaworów, gaźnik, podłączyć gaźnik. Założę jeszcze filtr paliwa, którego nie było w ogóle w tym samochodzie, a myślę, żeby się przydał. No i będziemy próbowali odpalania. Gaźnik mam po regeneracji. Co prawda nie dałem rady ocynkować części, no bo jest to jakby robota taka trochę poza normalnym harmonogramem. No ale tak, mamy gaźnik zregenerowany, dosyć dużo syfu się z niego wymyło, więc liczę na to, że będzie dobry. Jest część z innego silnika, którą mam. Tej części oryginalnie tutaj nie było. Jest to tak naprawdę tylko podstawka pod gaźnik i ona ma wyjście na zaworek odmy. I ja myślę, że teraz to spróbuję tutaj założyć, podłączyć to jakoś do układu odmy, no bo tego nie było, a to powinno być.
W takim uniwersalnym filtrze jak ten istotne jest to, że on ma tutaj dwie grubości króćców. Bardzo często spotykam się z tym, że nie są obcięte te cieńsze króćce, przez co może to być ograniczenie w przepływie paliwa. Dlatego jeśli mamy taką grubość rurki, która pasuje na grubszą część króćca, to tą cieńszą należy po prostu obciąć. Gaźnik założony i podłączony. Aparat ustawiony w miarę tu, gdzie powinien być i spróbuję teraz uruchomić silnik.
To silnik pracuje, aparat zapłonowy i gaźnik wydają się działać prawidłowo. Mamy teraz wolne obroty na poziomie 700. Kąt wyprzedzenia zapłonu to jest 11 stopni w tej chwili. Chyba jest ok. Mam jeszcze parę rzeczy tutaj do zrobienia przy tym samochodzie, więc na razie nie zakładam filtra powietrza. No, ale myślę, że przy silniku możemy stwierdzić, że prace zakończone.